Emocje w ciele, czyli 5 emocji, które najczęściej zamieniają się w objaw. Dzisiaj będzie odcinek, który może Cię zaskoczyć prostotą i tym, ile zmienia, bo my często myślimy, że emocje są w głowie, że emocje to coś, co da się przegadać, przeanalizować, zrozumieć, a prawda jest taka, że emocje są w ciele. Emocja to nie jest tylko myśl. Emocja to jest fizyczna reakcja organizmu. To jest fala, która przychodzi i chce przejść. I jeśli ta fala nie ma drogi, to ciało robi magazyn, a magazyn pełny zaczyna boleć. W poprzednich częściach mówiłam o alarmie układu nerwowego i o tym, że przewlekły stres nie gaśnie sam. Dzisiaj zrobimy krok dalej. Pokażę Ci 5 emocji, które najczęściej zostają w ciele i nie po to, żebyś teraz szukał w sobie, co jest nie tak, tylko po to, żebyś przestał siebie opuszczać w tym, co czujesz. Bo kiedy człowiek uczy się rozpoznawać emocje wcześniej, ciało rzadziej musi krzyczeć. Zacznijmy od czegoś bardzo ważnego. Emocje nie są ani dobre, ani złe. Emocje są informacją. To, co bywa trudne, to nie emocja, to bywa brak zgody na emocje, czyli to miejsce w nas, które mówi: nie wolno mi, nie wypada, nie mogę, muszę być spokojny, muszę być stabilny, silny, nie mogę się rozsypać. I wtedy emocja nie znika, ona się cofa, schodzi głębiej i zostaje w ciele jako napięcie. 5 emocji, każdą opowiem Ci w 3 krokach. Po co ona jest, jak wygląda w ciele, co się dzieje, kiedy ją blokujesz. I na końcu dam Ci jedno proste ćwiczenie, żebyś mógł zacząć pracować z emocją bez dramatu, bez wstydu, bez presji. Emocja pierwsza, strach. Strach ma jedną funkcję. Chronić Cię. To jest emocja, która mówi: uważaj, zatrzymaj się, sprawdź, to jest ważne. Strach w ciele bardzo często wygląda jak napięcie w klatce, skrócony oddech, ścisk w brzuchu, zimno w dłoniach, czujność, problemy ze snem, gonitwa myśli. I teraz najważniejszy strach jest zdrowy, kiedy prowadzi do działania i wraca do zera. Ale jeśli strach jest tłumiony albo ignorowany, to on zamienia się w stałe napięcie, w alarm, w czuwanie. I wtedy ciało żyje tak, jakby zagrożenie było ciągle obecne.
Emocja druga, złość. Złość jest emocją granicy. Złość mówi, to za dużo, nie zgadzam się, stop. Złość w ciele często wygląda jak napięta szczęka, spięte barki, twardy brzuch, gorąco w klatce, zacisk w gardle, bóle głowy, migreny, napięcie w karku. I teraz najważniejsze, jeśli nie pozwalasz sobie na złość, to bardzo często dzieje się coś takiego. Ty nie stawiasz granicy, więc ciało stawia ją za ciebie. Złość połknięta nie znika. Ona idzie w ciało i zamienia się w napięcie, w zapalenie, w bóle, w ciągłe spięcie, a czasem też w smutek i bezradność, bo człowiek, który długo nie może powiedzieć nie, zaczyna tracić poczucie wpływu. Emocja trzecia, smutek. Smutek jest emocją pożegnania. Smutek przychodzi, kiedy coś się kończy. Relacja, etap, marzenie, obraz siebie jakieś kiedyś. Smutek ma funkcję oczyszczającą, on pomaga puścić. Smutek w ciele często wygląda jak ciężar w klatce, gula w gardle, łzy, które stoją, ale nie lecą, zmęczenie, spadek energii, chęć wycofania. I teraz najważniejsze, jeśli nie pozwalasz sobie na smutek, to on bardzo często zamienia się w napięcie, bo nieprzełkany smutek nie znika. On osiada i wtedy człowiek mówi, nic mi się nie chce, albo jestem bez sensu, albo mam w sobie ciężar, ale nie wiem skąd. Smutek zablokowany potrafi zabrać radość życia, zanim pojawi się jakikolwiek wielki objaw. Emocja czwarta, wstyd. Wstyd jest emocją rany. Wstyd mówi, coś ze mną jest nie tak i dlatego jest tak trudny, bo bardzo łatwo robi z człowieka samotną wyspę. Wstyd w ciele wygląda jak spadek energii, chęć zniknięcia, zamrożenie, napięcie w brzuchu, zacisk w gardle, rumienienie, odcięcie od ciała, trudność w oddychaniu swobodnie. I teraz najważniejsze, wstyd, kiedy zostaje w środku, potrafi bardzo mocno wpływać na ciało, bo trzyma człowieka w trybie ukryj się. To jest napięcie nie do końca widoczne, ale bardzo głębokie. Nie pokazuj się, nie wychylaj się, nie mów, nie proś. Wstyd bardzo często idzie w ciało wtedy, kiedy człowiek jest nauczony, że jego potrzeby są za duże, za trudne, za niewygodne. Emocja piąta, bezradność. Bezradność jest emocją, która mówi, potrzebuję wsparcia. To jest emocja, która przychodzi, kiedy sam już nie uciągniesz. Bezradność w ciele wygląda często jak rozlanie w środku, brak siły, ciężkie nogi, opadnięte ramiona, płacz, który nie ma ujścia, apatia albo przeciwnie, nerwowe kręcenie się, bo nie wiesz, co zrobić. Bezradność jest trudna, bo wielu z nas ma wdruk, muszę sobie poradzić sama. I wtedy bezradność jest spychana, a kiedy jest spychana, to ciało zaczyna robić stop. Bo bezradność jest sygnałem, tu już nie jedź dalej na samym gazie. Dobrze, i teraz najważniejsze, jeśli którakolwiek z tych emocji zostaje w tobie na stałe, to nie jest dlatego, że jesteś za słaba, to jest dlatego, że kiedyś nauczyłaś się, że nie ma na to miejsca. I teraz jako dorosła, dorosły możesz uczyć się nowej rzeczy, dawać emocji drogę. Nie dramatem, nie krzykiem, nie rozwalaniem życia, tylko przepływem. I zrobimy teraz ćwiczenie. To będzie bardzo proste, 3 kroki do emocji. Jeśli możesz, zatrzymaj się na chwilę, nazwij, co czuję, jedno słowo, strach, złość, smutek, wstyd, bezradność. Jeśli nie wiesz, nazwij to, co najbliżej, napięcie, ciężar, ścisk. Zlokalizuj, gdzie to jest. Klatka, gardło, brzuch, kark, głowa, plecy. Daj drodze 30 sekund. Nie musisz nic robić wielkiego, po prostu oddychaj tak, jakbyś robił przestrzeń w tym miejscu. Możesz w myślach powiedzieć: widzę cię, masz prawo tu być, nie muszę tego teraz naprawiać, jestem przy tobie. I zrób 3 dłuższe wydechy. To wystarczy na początek, bo emocje nie potrzebują, żebyś je rozwiązywał w sekundę. Emocje potrzebują, żebyś przestał je wypierać. To jak dziecko, które puka do drzwi. Jeśli otworzysz na minutę, ono się uspokoi. Jeśli udajesz, że go nie ma, zacznie walić. Zadanie na tydzień jest proste. Przez 7 dni, raz dziennie, zrób emocja ciało. Zapisz 3 linijki, co czuję, gdzie w ciele to czuję, co ta emocja chce mi powiedzieć. Na przykład złość, szczęka, chce postawić granicę. Smutek, gardło, potrzebuje pożegnać. Strach, brzuch, potrzebuje bezpieczeństwa. Wstyd, klatka, boję się oceny. Jedno zdanie. W kolejnej części pójdziemy w temat, który Bardzo często stoi pod objawami podświadomości i triggery. Dlaczego ciało reaguje za mocno na drobiazgi? Dlaczego pewne sytuacje od razu włączają alarm? I jak rozpoznać, że to nie jest tu i teraz, tylko coś starszego? Jeśli chcesz, napisz w komentarzu jedno słowo emocja i dopisz tylko jedno, która emocja najczęściej zostaje w Twoim ciele. Strach, złość, smutek, wstyd czy bezradność. I pamiętaj, emocja nie jest Twoim problemem, emocja jest Twoją informacją.